Co ty pierdolisz, Flash?
Wtedy, no.
Jaki temat miałeś?
Eee, tam było... E, bie, o, rozprawka była o tym, że jest zakaz wjazdu do miasta i czy to za i przeciw trzeba powiedzieć. Znaczy napisać. No takie...
Co?
Takie se.
Jak zakaz wjazdu do miasta?
No masz kurwa rozprawkę, że zakaz do miastu jest. E, zakaz do miasta jest.
Ale do, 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 do centrum miasta czy jak?
Zakaz do miasta.
Wjazdu, wjazd, kurwa, nieważne. Ugh.
<laughs>
Co, co ty odwalasz, ziomek?
Do, do miasta nie można wjechać.
Mózg mam spalony po dzisiaj, nieważne. Ja nie widzę tych trapów.
Kurwa, co się dzieje?
Nie, spokój.
Chyba...
To na wozie.
Nie daj mu raptory zabrać.
Nie, nie. To jest pierdolony.
Dobra, Szakowski pierdolony. Go, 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 do końca, kurwa.
O ty chuju, dobrze.
Gitarka. Nie musiałeś.
Dobrze, dobrze, dasz, dasz duet z L C S, to się odpalił.
To jest ten Triforce właśnie, z którego się śmialiście.
Ro, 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 Roka, Naked.
Zobacz, jak ja biorę wieżę, a wy mi mówicie, o, grupuj się, nie puszuj.
No kurwa, maksujesz łuk, robisz Trinity Force, jesteś takim uselessem, a bierze, no, bez kitu.
Ich
Nie jest właśnie Jezusem.
Bierze, bierze, bierze szybko,
redkę stoi.
Zobacz, co on pisze, ten Szako.
naprawdę.
What was the Trundle damage? Widzisz?
Ha.
Zacz, patrz co on kurwa ma, człowieku. <laughs>
Goldzie.
Bo on w B G C nowy utwór wypuścił.
Tak, o.
Daję linka, a was zobaczę zaraz.
On dalej na tym patencie, pozdro sześćset na rejonie leci.
A na czym ma jechać? Tak samo jak ja.
A nie, dobra, bo to jest dwa tysiące szesnaście, tego nigdy nie słyszałem. Bonus B G C, X Body Christ, pozdro sześćset.
A, dobra.
A, to, to jest normalne, wariacie, z-, zanutka. W ogóle gratuluję Ilona zaręczyn. Widziałem na Facebooku.
A co, Remek się zaręczył, czy jak?
Nie, moja moderatorka.
A moderatorka, dobra.
Nie no, Aśka w takie gówno nie wdepła jeszcze.
Ja w takie gówno bym nie wdepnął, ziomek.
<laughs>
Nie no, ale te, panie, ja nie mam hajsu na ślub, a wiesz, takie zaręczyny bez ślubu, nie wiem.
Wiesz, kuje, jak mówisz.
Przeszczep z pośladków robią też. Z włosów z pośladków. Co? Czy to są inne włosy chyba? Z pośladów.
A co, włosy z dupy na, na, na głowie?
Tak, na głowę.
A przecież włosy na dupie nie rosną takich rozmiarów, to co chodzi?
Nie.
Może,
O,
Dive me, dive me, come, come,
może.
on mnie będzie cofał.
come, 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 nie, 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 bierzemy teraz, bierzemy teraz, go, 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 go.
Idź na...
Znaczy, no to my nie damy grubemu hajsu.
Jest ser. Biegnę!
Ja?
czterdzieści, raz na czterdzieści sekund na pierśnik Aro-, Aroa.
Dawaj, Chris.
A, dobra.
O kurwa.
Też był tym Varusem?
Ho!
O, ale was...
Yeah!
Dobra, jest git.
Dobre.
Rozjebała nas dwóch.
dwa osiem Ezreal kontra Krzysztof Saucz.
Ja pierdolę.
Ładnie, ładnie, Krzyś.
O, nice, nice. Takie teraz trzęsienie ziemi zajebałeś, Krzysztof.
Kurwa, nie. Ja.
A ja nie, nie, nie da się go dogonić, nie, no ginę.
Ta plama jeszcze.
No, nie da się broken. Dziwne, dziwne.
Kurwa.
Dwa skoki, flash, jeszcze gauntletem mnie kajtuje.
Ty, lipa.
A kurwa.
Ogólnie ten ultra śmieszny X D super shoty to dobre shoty robi. Polecam kanał.
Do tego stop i dzwoneczek.
No zrobię kartę sam tobie, Krzysztof.
Czekaj.
Ja widzę, masakra. Bombka i R K Yellow. Patrz! Patrz!
Rozjebał mnie.
Co?
Jebany
No nie, kurwa, nie wierzę w to.
O ja pierdolę.
Tego sam zrobisz. Masz ścianę jebnij.
Nie, no nie zrobię go, no nie, no oczywiście, że go nie zrobię.
Ale ściana? Ściana?
No nie mam ściany, dobra, ginę.
No jakie masz kurwa ściany?
No nie mam, bo użyłem naszywane! Która to
Najgorzej outplay, nice outplay, kurwa, tak się... Wyszło piwnierkę.
Dobra, go od tego. O, tepek?
Jest?
Nie ma go. Nie.
Ginie, ginie.
Wanka jeszcze.
Weźmy pusznijmy to, weźmy na jego reda wtedy.
Dawaj! Pompuj go! Triple.
Jezu, to jest on.
Dawać R K, coś, kill jakiś.
<laughs> Ej, walnę to.
Wiesz co? Chuj, no ja mam kula, stary.
Puszujemy to?
No, dół, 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 dół.
Nie, no nie mogłem, no nie mogłem, nie, no miniony by mnie zabiły. Albo on, albo miniony, nie, nie wiem, nie było opcji przeżycia. Kurwa się śmieją, jebany pajace, nawet nie widzieli akcji. Nawet nie widzieliście akcji, jak...
Bez kitu kurwa, karta się chyba z Taste of Blood, bo tam coś się wyleczył.
Pojeba... <laughs> Dlatego taki tanki skurwie. Pojedyncze targety z kółek przyjebać, się wyleczy za pół H P. <laughs>
Nie daj się trafić tylko.
Dobra, zabijesz go? Mam nadzieję, że tak.
No i letowo z krzaku pyk, patrzcie kurwa.
Zabiłem.
No i chuj, Jerka, kurwa, zaraz leci, ja uciekam do bazy.
Ja pierdolę, ten event to jest gównem. Jebanym.
Wydaje mi się, że na ręczy chyba Q jest lepszym Mundosem, bo ciężko ci zobaczcie go Emerazę.
Jestem na tego Trundla. A, dobra.
O, dostał się, patrzcie kurwa, patrzcie. Wow!
No i co, kurwa?
O kurwa.
Uwaga, bo... Bo oni dobrzy ci na ci adekery.
Niepotrzebnie do Redemption, ale rozumiem, asystę chciałeś, tak?
O nie.
Co? No i patrz, no i kobra, skastował serkę i teraz się wypierdoli.
O, dawaj masz. Bo się nie wyleczy od, od niej, no to fakt, no.
Ale czekaj, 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 o co tu chodzi?
Ale wyjebał mi nieźle, nieźle.
No kurwa.
Ja ci, ja ci mówię, Remek, masz? O, nie masz. Nie, nie.
No i pozdro sześćset, kurwa.
O, za sześćset, kurwa, jedziemy na rejonie, a reszta Kagebushi no Jutsu, elo.
Ja nie rozumiem tylko dlaczego Spellbomb, jak jeszcze wastujesz jedną masterkę, bo bierzesz tylko Spellbomb, tam nie ma nic innego dobrego. No chyba, że bierzesz Taste of Blood, Taste of Blood, ale Taste of Blood moim zdaniem jest, jest moim zdaniem kompletnie useless, bo Karthus ma jedno z najlepszych kurwa jeden v jeden w grze komputerowej na pierwszych poziomach.
To jest to Vlad, oczywiście. No to czemu kurwa ma sześć wypierdolek, skoro ma takie jeden na jeden zajebiste?
A no to jest jakiś kurwa Stanisław.
<laughs> Bo jest debilna, kurwa.
A, bo jest słaby, no to jeden na jeden, Mundo na Karthusa?
Arquel to jest debilem.
Ja pamiętam, jak poszedłem spać, o dwudziestej trzeciej do łóżka poszliśmy w starym mieszkaniu i kurwa patrzę, włączam sobie Twitcha, doczekałeś się, Krzysztof, piętnaście tysięcy widzów, mówię, kurwa, ja pierdolę, aż prawie wypadłem przez okno, no.
Tata maga... Pa, pa, pa!
O!
Go, go, pizgamy się, pizgamy się, pizgamy się!
Palimy się na master, master, master! Raz, dwa, trzy! Master, wszyscy! Master!
Kurwa!
Pierda... Do przodu, Remek!
Do, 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 do.
Kurwa!
Jazda, kurwa!
Do przodu!
Tu, tu, tu!
Dawaj! Jin, raz!
Jin, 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 Jin!
Dżin, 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 ja leżę, ja leżę, ja leżę, umieram.
Jana, Diana, raz, dwa, trzy!
Dwa, trzy!
Bomba!
<laughs> Ała, kurwa!
Master!
Ja potki nie piłem od razu.
No tak średnio bym powiedział.
Dobry, dobry, nice, nice!
A tego dżina nie chcieliście?
Jazda!
Tego szczura.
Jak my tam przejebaliśmy, kurwa, z Karthusem?
Bo Arquel zaczął gonić Gina i nie trafił chyba z żadnym kół wtedy, no.
Co ty pierdolisz, Flash?
<laughs>
Jhin był na sto H P, no to się odwróciłem na niego, ale on zaczął biec we mnie.
Tak się jebie na kasę, kurwa.
On jeszcze w ogóle flashnął chyba przede mnie. Nie, może nie flashnął, ale no biegł we mnie.
Dobra, to, to tym ramusikiem to...
<laughs> Haha, nie wiem.
Too slow, too slow, master. Czy bez jej? Uj! Dobry!
To my raczej zabijemy naraz.
No, przeszła ode mnie w ogóle to.
No, no.
Bo on znowu daje creepy, żeby mnie pogonić, ale... A, to jest Jarvan.
Trafisz go?
Mm.
O kurwa, przeżyłem to.
A trafi to tak, go, go, go.
Aha.
Ty, bo...
Cześć. Dobrze, to dlaczego co ty wyszliście?
Ja, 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 go, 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 go.
Bo ja, ja zostałem sam.
Ale odjebałem.
Też?
Ej, kurwa, ale... Krzysztof!
No, to może jednak nie był dobry pomysł.
No sto golda dostałem, pokazałem mi szybko sto golda.
Tak, bez erki szczur.
Mam erkę.
No, nie wiem. Jeszcze suplane'ów, co?
Shield?
Nam idzie był trash, nam idzie trash.
Już, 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 już!
O, katapulta idzie.
Krzysiu suplane'ów, suplane'ów Krzysiu.
Nie, jeszcze nie.
O, dobrze, Gilu.
Czekaj, dobra.
Tego, walimy soka.
Erkuj, erkuj, erkuj.
Dobra, erkuję.
O kurwa. Ja pierdolę. Nie pytaj. Proszę nie pytaj.
Nie no, spoko, no.
Jutro rozszerzona matma, jakiś protip?
We, weź linijkę, weź linijkę.
Spis T V.
Ja w tamtym roku na matmie to od dowodu osobistego rysowałem.
Dowód jest dobry jako linijka.
No średnio, a potem mi kurwa punkty nie, nie nachodziły na siebie i się wkurwiłem, powiedziałem, że chuj tam jebać i tak znam.
Czaisz?
Nie wiem. O kurde.
O, zły flash. Myślałem, że to przefleszuję, wiesz?
No, no.
Idę, idę.
No, dwa tysiące gold.
Odpierdala mi, gram faktycznym czempionem.
Ja pierdolę, zdejmowali mnie.
Dobra.
Także do zobaczenia.
Teraz wszyscy opuścili mnie, bez pytań jaki wynik jest. A bliscy uśmiercili mnie, wiem, nie jestem bez winy też. Wszyscy opuścili mnie, bliscy uśmiercili mnie, Siri ocenili mnie, silniejszy niż nigdy. Teraz wszyscy opuścili mnie, bez pytań jaki wynik jest. A bliscy uśmiercili mnie, wiem, nie jestem bez winy też. Wszyscy opuścili mnie.
What was the Trundle damage?